Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym czytaniu na moim kanale. Dziś robimy sobie aktualizację uczuć osoby, o której myślisz, aktualizację myśli osoby, o której Ty myślisz. Dwie karty do wyboru, kochani. Dam Wam też dwa kamienie. Tygrysie oko i kwarc różowy. Czyli, kochani, kamień numer 1, karta numer 1, kwarc różowy, karta numer 2, kamień numer 2, tygrysie oko. Karty są zakryte. Wiem, że nie wszyscy lubicie, jak karty są zakryte, ale to pobudza Waszą intuicję, pobudza Waszą podświadomość do tego, żeby odczuć jakby wibrację danej karty i która karta jest dla Was. Ale jeżeli wolicie po kamieniach, proszę bardzo, możecie synchronizować czytanie po kamieniach i zobaczymy, co dziś w tej aktualizacji dla Was, kochani, wyjdzie. Oczywiście, jeżeli filmik Wam się, czytanie moje Wam się będzie podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod filmem, będzie mi niezmiernie miło. I zaczynamy czytanie dla karty numer 1. Serdecznie Was zapraszam. Kochani, karta numer 1, kwarc różowy i sprawdzamy aktualizację uczuć tej osoby do Ciebie, osoby, o której myślisz, osoby z Twojego serca. Kochani, na ten moment karty pokazują, iż osoba z Twojego serca, osoba z Twojej myśli chce spotkania. W głowie ma spotkanie, w sercu ma spotkanie, chce rozmowy, ale tutaj mi wychodzi właśnie, że chce spotkania. Chce się z Tobą spotkać, chce z Tobą coś omówić, chce z Tobą porozmawiać, chce z Tobą coś wyjaśnić. To ma na ten moment w głowie. Jeżeli to jest osoba nowo poznana, to karty pokazują, iż będzie chciała no po prostu się z Tobą spotykać, zobaczyć, porozmawiać, zbliżyć do Ciebie. Tak karta mi tutaj mówi. Co jeszcze? Dla części z Was karta może też oznaczać, iż ta osoba jest teraz kimś innym, niestety, ale tak karta też ta mówi. Przypominam, czytanie ogólne. Nie z każdym może tutaj rezonować, ale karta jest tutaj dwuznaczna, czyli dwuznaczna, czyli osoba myśli tak samo o spotkaniu, jak i może być z kimś teraz w innej relacji. Ja sprawdzam uczucia, karty oczyszczam, jak zawsze przy świecy. Świeca czerwona na miłość, kochani. I sprawdzamy, co czuje ta osoba teraz, co myśli teraz. Zobaczymy, co karty będą chciały tutaj przedstawić dla Was. I sprawdzamy, co czuje, co myśli teraz osoba z Twojego serca.
Ja na pewno widzę, że ta osoba albo ma do Ciebie jakiś żal, albo ma do Ciebie pretensje, albo uważa, że jesteś niesprawiedliwa, niesprawiedliwy w stosunku do niej. Źle ją oceniasz lub pochopnie ją oceniasz lub pobieżnie ją oceniasz, jak zwał, tak zwał. Karta mówi, że ona jest, ta osoba tutaj w tym momencie niezadowolona. Jakby Wam tu ująć tą kartę? Nawet nie tyle niezadowolona, co właśnie czuje się źle posądzona, o coś oskarżona, niesprawiedliwie potraktowana. Tak karty mówią, chociaż tutaj karta może działać w dwie strony i Wy też możecie mieć takie odczucie. Ale kochani, tu jest coś przez kogoś. Tu ktoś miał wpływ na to, że jest tak, a nie inaczej między Wami. Karta mówi, że ta osoba albo będzie chciała wrócić do relacji z Tobą, myśli o powrocie do relacji z Tobą, albo jeżeli jest w relacji z Tobą, może mogła powrócić do, jeżeli była lub jest w relacji z Tobą, albo mogła powrócić do rodziny, do swojego poprzedniego związku, albo ten poprzedni związek bardzo na nią jeszcze wpływa. Tu trzeba było zrobić głębszą analizę tej relacji, ale tak jak widzę w tych uczuciach tej osoby tutaj, to ta osoba no, jest zdezorientowana na ten moment bardzo. Ma uczucia do Ciebie i dla mnie ta osoba Cię kocha, ale to nie jest uczucie takie, jak Ty żywisz do tej osoby. Co to oznacza? Ta osoba jest bardzo wygodna i ona chce dalej prowadzić takie życie, jakie prowadzi. Nie za bardzo chce z czegoś rezygnować, nie za bardzo chciałaby zmieniać swoje życie. Chciałaby, żebyś to Ty jakby zrozumiała, no ciężko zrozumieć, ale no tu mi dla części z Was wychodzi po prostu relacja trójkąta miłosnego, tak? No ta osoba patrzy przez swój pryzmat na tą Waszą relację. Wie, jaki ma wpływ na Ciebie, wie, jak, no wie, że zdominowała Twoje życie, tak? Ja tu widzę spotkanie, kochani, ja tu widzę rozmowę, jeżeli jest brak kontaktu, powrót do relacji, jeżeli relacja jest teraz, to widzę spotkanie, miło spędzony czas, nawet wspólny wyjazd, nawet może to Wy będziecie musieli gdzieś wyjechać. Tak karta tu dla Was mówi. No tak, no ciężka relacja, trudna relacja.
Kochani, jeżeli jest między Wami brak kontaktu, jeżeli ta osoba unika kontaktu lub rozmów między Wami, szczególnie kontaktu, jeżeli ktoś stoi między Wami na przeszkodzie, ta osoba bardzo tęskni za Tobą, to czuje, to myśli teraz. Ona myśli o tym, co było między Wami. Ona chce powrotu do tego, co było między Wami. Jej brakuje tego, co było między Wami wcześniej. Brakuje jej tego uczucia. Niestety karty pokazują są sprawy ważne i ważniejsze na ten moment, nawet naginając i poświęcając swoje szczęście, nie może zmienić tej sytuacji. No nie może, no nie może. Tak mi karty pokazują. Jeżeli jest brak kontaktu, ja widzę powrót do tej relacji w kartach dla Was. Tak karty dla Was mówią, jak zawsze, co ukryte, co schowane. Sprawdzamy. Bardzo duży żal, bardzo duży smutek, rozczarowanie, bezsilność. Takie uczucia mogą Ci towarzyszyć w najbliższym czasie. Jednak karta mówi: nie martw się, bo będzie przy tej relacji nowy początek. Dla części z Was nowy, stary początek, a dla części z Was widzę coś nowego na horyzoncie. Nowe uczucie, nową miłość lub, tak jak mówię, powrót miłości, powrót tego partnera, o którym myślicie. Jeżeli to jest Wasz partner ex, w sensie małżonek, eks-małżonek lub jest jakaś separacja, widzę próbę, może nie naprawę, ale na ten moment próbę naprawienia, no próbę naprawienia tej relacji, próbę powrotu. Tak mi tu karty mówią. Dla części z Was, kochani, tu jest mowa o osobach spod znaku ryb i spod znaku raka i spod znaku lwa. Co nie oznacza, że inne znaki tutaj nie mają żadnego jakby, że to nie jest dla nich czytanie, bo niektórzy tak do mnie piszą w komentarzach, czy jeżeli takie są znaki wymienione, to to dla innych znaków nie działa. Działa dla wszystkich znaków, ale karty dają taką informację właśnie dla tych znaków, co powiedziałam, że to się może bardzo wyjątkowo rezonować z tymi znakami. No kochani, tyle dla karty numer 1. Przechodzimy do karty numer 2. Zobaczymy, co tutaj się w karcie numer 2 pokaże przy uczuciach osoby, o którą pytacie w kartach. No i mam kartę numer 2. Mam tygrysie oko. Karta numer 2 dla Ciebie przy uczuciach osoby, o której pytasz, o którą pytasz. Kochani, Ta osoba czuje władzę nad Tobą. Ta osoba czuje, że może, że umie, że potrafi Tobą manipulować, szczególnie Twoimi uczuciami. Ta osoba skradła Tobie serce. Ta osoba ma tego świadomość i bardzo dobrze o tym wie. Bardzo, bardzo zdaje sobie z tego sprawę. I nawet jeżeli cię krzywdzi, tak powiem to w cudzysłowiu, uczuciowo, i te uczucie jest niespełnione dla ciebie, to ta osoba myśli o tobie. I fakt faktem to jest osoba, która jest egoistycznie nastawiona do uczuć, w sensie ona myśli o tobie, bo ty jesteś potrzebna, potrzebny tej osobie. W jakimkolwiek aspekcie ona jakby czuje uzależnienie od ciebie, może tak to powiem. I sprawdzamy uczucia i myśli tej osoby teraz. Co czuje? Czy wiesz, co czuje, co myśli teraz? Bardzo duża, bardzo, kochani, duża energia fizyczności. Bardzo duża. Osoba o bardzo wysokiej energii fizyczności. Jeżeli będziesz chciała coś więcej, ona wie, że więcej dać ci nie może, przynajmniej na razie. No, relacja bardzo fizyczna mi wychodzi, bardzo. Mało uczuć, ale bardzo dużo takiej... Nie, no są i uczucia, kochani, są i uczucia, ale jest też osoba, która stoi pomiędzy wami na przeszkodzie i zblokowanie do bycia razem. Dla części z was widzę brak kontaktu i też ta osoba myśli o przeszłości, o tym, co było. Nie wie, jak coś naprawić, nie wie, jak z czymś sobie poradzić, nie wie, jak rozwiązać jakiś problem. Kochani, dla części z was, jeżeli na przykład byliście w związkach małżeńskich, jesteście lub takich długich partnerskich, to widzę zdradę, niestety. Widzę zdradę, ale tak jak mówię, tu trzeba by było zrobić analizę relacji dla was albo analizę partnerską, to w zależności jaka to relacja. Karty mi tu pokazują, że widzę zdradę. Czy to zdrada może być z twojej strony, bo ty jesteś realnie w związku, czy ze strony partnera, z którym jesteś. No karty tak pokazują. Tu jest w ogóle unikanie, wy nie chcecie dostrzec tego, co jest realnie przed wami. Wy uciekacie przed tym, co jest naprawdę i ta osoba też. Ta osoba chce widzieć albo widzi to, co chce zobaczyć, unika jakiejkolwiek rozmowy lub poruszenia tematu, który jest dla niej drażliwy, na który rozmawiać nie chce, unika tego tematu. I to widać, ona to robi celowo, celowo, bo nie wie, jak się wytłumaczyć, nie wie, co tobie powiedzieć. Jednakże widzę, że jest duża więź między wami, jest miłość, ale bardzo trudna miłość, bo jest relacja na poziomie energetycznym, co oznacza, że to może być relacja karmiczna, relacja bratniej duszy.
I osoba ta, o której Ty myślisz, jest bardzo osobą skłonną do pokus, do zabawy, do korzystania z życia, do kobiet, do nałogów, do używek, w ogóle do wszelkich rzeczy, które mogą popsuć Waszą relację, mogą być przeszkodą tej relacji. Ja widzę też tu osobę, która też będzie jakby przeszkodą i ta osoba nie jest, nie musi, może tak powiem, to nie musi być, ja tu widzę kobietę, która jest przeszkodą między Wami lub będzie przeszkodą. I karty mi tu pokazują, że ta osoba bardzo jest zdominowana przez tą kobietę. I to nie musi być wcale jakaś osoba w sensie kontaktów fizycznych, zdrady i tak dalej, ale osoba, która, to może być jakaś przyjaciółka partnera, partnerki waszej, to może być siostra waszej partnerki, partnera, matka, to może być córka nawet, to jest kobieta, która dominuje i która wpływa na życie osoby, o której wy myślicie i ta osoba o tym bardzo dobrze wie. Tak mi karty pokazują. Przez co jest to zblokowanie do stałej relacji między wami, ale ona, no, uczucia ma do ciebie. Jest miłość, jest miłość. Mimo tego, że ta osoba będzie się przed tą miłością broniła rękami i nogami, miłość jest, ale jest też bardzo duża fizyczność. I ta fizyczność, to powiem Wam, że ta fizyczność trzyma jego przy tobie lub ją przy tobie. I po prostu, i to jest tak, to jest silniejsze od tej osoby w ogóle. Nie ma o czym mówić. Ona próbuje grać taką twardą, ale no, powiem Wam, to jest silniejsze od tej osoby. A co ukryte, co schowane przed Twoim okiem? Sprawdzamy. Kochani, niestety dla części z Was będzie to rozstanie. Dla części z Was będzie to rozstanie na krótką chwilę, na moment. Kłótnia, nieporozumienie i powiem Wam, że tutaj nie będzie winnego. Co to oznacza? Wy będziecie mogli siebie obwiniać o to, że doszło do kłótni, może już doszło, bo też ta karta przyszłości mówi, że już może, to już może być między Wami i Ty będziesz się obwiniać wewnątrz, że to może być przez Ciebie. Ta osoba, albo będziesz obwiniać kogoś innego za to, za tą sytuację, która jest między Wami, a ta osoba jest bardzo pewna siebie i do błędu się nie przyzna i tu będzie konflikt, i tu będzie konflikt, tu będzie konflikt. Może być między Wami też konflikt o jakieś pieniądze, o jakieś wydatki. Jednakże ta relacja, powiem Wam tak, ta relacja u Was tutaj mi wychodzi jak zabawa w podchody, jak ja nieraz mówię, jakbyście szli pod górkę ciągle pod wiatr. Taka syzyfowa praca w tej relacji.
Tak karta mi tu mówi. A ja jeszcze wiecie co, przy tej relacji, bo naprawdę widzę tutaj, o, chciałam powiedzieć kartę radę Wam wyjmę i karta sama wyskoczyła. A karta rada przy tej relacji, skup się na sobie, skup się na sobie, myśl o sobie w pierwszej kolejności. Myśl o sobie, zadbaj o siebie. Tak karta mówi dla Ciebie. Nie myśl, ja wiem, że to się tak łatwo komuś doradza, nie myśl, tak, jak serce nie sługa, ale karta mówi skup się na sobie. Tak jak tu na karcie, napij się dobrego wina, skup się na sobie, pomyśl o sobie. Nie myśl o tym, na co wpływu nie masz. I jak często powtarzam, na siłę nikogo się nie uszczęśliwi. Dopóki osoba, o której myślisz, nie zrozumie, ile ty znaczysz dla niego, dla niej, dopóty ty będziesz po prostu niespełniona w tym związku. No, tak mi wychodzi. Tak jak mówię, czytanie jest ogólne, nie z każdym może rezonować. Tu trzeba by było zrobić indywidualną analizę relacji. Ja, kochani, tym akcentem się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Nie wiem, w jakiej porze będziecie to czytanie oglądać. Słyszymy się w kolejnym czytaniu. To czytanie było aktualizacyjne, o to mnie prosiliście, najwięcej miałam głosów na to czytanie. Następne w kolei będzie Kim dla niego nie jesteś. Zobaczymy, co nam tam karty pokażą. No i rozpoczniemy może jakieś czytanie ze znakami zodiaku w dalszym ciągu. Zobaczymy, jak czasowo tutaj, jak czas mi na to pozwoli. Ja teraz się z Wami żegnam. Życzę Wam jak zawsze wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony. Trzymajcie się ciepło. Cześć!